Czas wrócić do żywych, kochani. Perfumy. Dzisiaj Daisy, uch, zakurzony flakon, dawno go nie używałam. Daisy Marc Jacobs i mój ukochany zapach do wnętrz Peony and Blush Suede e, od Jo Malone. Uwielbiam tę świeczkę, słuchajcie. Bardzo mi tu elegancko wygląda. Perfumy używam, wiecie, w zależności od nastroju. Tutaj mam też moją kolekcję Jo Malone, więc e, też sobie wybieram po prostu w zależności od nastroju. Zobaczcie, jak mam dużo, to z tyłu mam i Froché jeszcze. Ale tutaj wszystko jest Jo Malone, także kocham tę kolekcję. A mówię, że wracamy do żywych, ponieważ dzisiaj, słuchajcie, w końcu wychodzę z domu. Nie to, że chcę, bo hashtag zostań w domu. Byliśmy w domu dwadzieścia trzy dni, ale musimy wyjść, żeby spakować dla Was e, nowe boksy. Także jedziemy do magazynu, podjęliśmy już nasze środki ostrożności, to znaczy nie będziemy mieć kontaktu w ogóle z pracownikami. Będziemy boksy pakować w osobnym pomieszczeniu, w rękawiczkach, założymy też maski, także full, full, słuchajcie, bezpieczeństwo. Ale boksy muszą do Was wyjść. Czekacie już na nie. Wiem, że <laughs> coś takiego jak taki boks może naprawdę zrobić nam dzień i poprawić humor i podnieść nas wszystkich na duchu w ten ciężki czas. Okej, podkład. Podkład, pierwszy raz od wielu dni. Mam ochotę dzisiaj na coś luksusowego, bo dawno nie używałam, więc dzisiaj będzie podkład z La Mer. Mam go w kolorze dwanaście, w kolorze Natural i nałożę go pędzelkiem. No, mam nałożony już krem matujący na buzię, przeciwtrądzikowy. Pytaliście też o moją kurację, bo mówiłam Wam, że jestem na retinoidach teraz. Stąd widzicie dużo śladów. Bardzo mnie wysypuje, bardzo mnie wysypuje i te, pamiętam jak byłam na retinoidach doustnych i wtedy tak samo było i wtedy te, to co wychodzi jest twarde. Zaskórniki wychodzą nam na wierzch coraz bardziej i stąd <laughs> tyle śladów niestety. Cera się mega oczyszcza również na szyi. Pierwszy raz mam aż taki wysyp. Ale wiecie, to jest wszystko suche i ja jestem w domu, więc y, absolutnie mi to nie przeszkadza, że moja skóra się teraz oczyszcza, bo nie chodzę na żadne zabiegi. Wcześniej nie mogłam stosować retinoidów y, ani doustnie, znaczy doustnie nie chcę, ale nie mogłam stosować retinoidów właśnie do smarowania, mimo że miałam przepisane na receptę, bo chodziłam na różne zabiegi złuszczające i po prostu pani kosmetolog mi powiedziała, że nie można łączyć retinoidów takiego intensywnego złuszczania w domu z zabiegami w gabinecie kosmetycznym, także i tak nie chodzę na zabiegi, więc teraz jest czas na mocne złuszczanie cery. No i się z tego cieszę, że w końcu mogę to przeprowadzić i tak nie wychodzę na dwór praktycznie. Mogę stosować teraz mocne kuracje, więc dużo osób narzeka i jedzie mi, że mam wypryski, jak wygląda twoja cera. Ja się nie maluję, słuchajcie, ja siedzę w domu, się nie maluję. Pomalowałam się może dwa, trzy razy, jak nagrywałam filmy czy live'a. Maluję się teraz pierwszy raz od tygodnia. To nie dlatego moja skóra tak wygląda, że wiecie, że mam jakąś złą pielęgnację i mnóstwo makijażu, tylko po prostu, wiecie, no oczyszcza się. Jestem na bardzo silnych lekach, o tak. I one są na receptę, więc wam nie powiem dokładnie, jaki to jest lek, żebyście nie pytali, jakich leków używasz. To są, mm, to jest maść przepisana przez dermatologa. Nakładam codziennie na wieczór, a na dzień nawilżanie lub krem z witaminą C. Także tak wygląda moja pielęgnacja teraz. Plus maseczki, po prostu maseczki, żeby to złuścić, oczyścić. Często sobie robię U F O, robię sobie maseczki oczyszczające lub nawilżające w ciągu dnia po prostu. A na wieczór właśnie moja maść z retinoidami. Tak wygląda buzia, bardzo dobrze wygląda po tym podkładzie, bardzo naturalnie. Lubię ten podkład, on się trzyma cały dzień, a daje takie wykończenie świeże, naturalne. Także bardzo Wam polecam, podlinkuję Wam na dole. W ogóle luksusowa taka bardzo fajna butelka.
Super sprawa. Robiłam jego test na kanale, jak coś. Troszkę korektora. Chciałabym z Wami porozmawiać o ważnych <laughs> rzeczach, ważnych dla mnie i zapytać Was o Wasze zdanie. Słuchajcie, w przeciągu dwóch ostatnich dni moje życie się zmieniło o sto osiemdziesiąt stopni. Zawodowe moje życie. Moje zawodowe życie się zmieniło. Mogę już teraz powiedzieć, że sieć partnerska, w której byłam przez przeszło siedem lat, nie będzie go w Polsce. Ja już w sieci nie jestem. No jest mi przykro, bo to był kawał mojego życia. Miałam od nich wielkie wsparcie. Przede wszystkim, wiecie, osoby, z którymi tam pracowałam. Wiecie, że pracowałam tam z Olgą oraz z Karoliną. Dużo nagrywałam w biurze, mieliśmy tam spotkania. I stąd teraz moje pytanie. Słuchajcie, moje życie się tak zmieniło zawodowe, już dawno chciałam to zrobić, ale teraz był to dla mnie ten kop i może to mi wyjdzie po prostu na dobre. Mogę Wam już teraz powiedzieć, że będę otwierać swoje biuro i będzie to bardzo fajne biuro. Będzie to biuro, w którym będę pracować nie tylko ja i osoby, które będą mi pomagać, bo za kanałem YouTube'owym profesjonalnym, za, za osobami, które zajmują się tym zawodowo, stoją też inne osoby, ich menadżerowie, graficy i wiele, wiele innych osób, wiecie, prawnicy, <laughs> osoby, które zajmują się dźwiękiem, produkcją, jeżeli są jakieś bardziej zaawansowane, oczywiście, wiecie, nagrania. Będę tworzyć swoje biuro. Dawno już o tym marzyłam, dawno tego chciałam, ale nigdy nie podjęłam tego kroku, bo miałam bezpieczną przystań. Teraz moje pytanie do Was. Czy chcielibyście, żebym nagrywała takie kulisy mojej pracy, ale naprawdę jak tworzę to biuro, kto tam pracuje, jak wygląda nasza praca, jak urządzamy biuro. Chciałabym po prostu krok po kroku Wam to pokazać i zabrać Was jakby w tą przygodę <laughs> razem ze mną. Chcę Wam pokazać, że jest to biznes profesjonalny, że to nie jest tak, że youtuberki to są dziewczyny, które siedzą w domu, są głupiutkimi dziewczynami, które sobie nagrywają z nudów w przerwach między czymś innym. Często jest to po prostu praca na pełen etat. Traktuję moją pracę bardzo serio i bardzo mam podejście biznesowe do tego. Biznesowe nie znaczy, że przełożone tylko na pieniądze, ale chodzi mi o relacje między ludźmi, o, o to, jak traktuję firmy, z którymi się spotykam, z którymi robię różne współprace, z którymi pracuję też na innych płaszczyznach, dla których przygotowuję różne materiały, również promocyjne, bo taką działalność też robimy. Myślę też o działalności szkoleniowej. Także powiem Wam, że moich, moje plany są wielkie. Przede wszystkim jak sieć partnerska kończy swoją działalność, to zostaje mnóstwo osób, które zostają bez menadżerów, bez pomocy, bez wsparcia. Ich współpracę, ale też ich wsparcie, wsparcie ich kanału, wsparcie... Wiecie, one nie mają się do kogo zwrócić, te osoby. Jest to dużo dziewczyn po prostu. Dziewczyn z, z, z sekcji beauty, które nie mają się kogo zapytać. I często się do mnie zwracają. Jestem dla nich starszą siostrą, bo na moich filmach się wychowywały. I ja wiem o YouTubie wszystko, więc często się do mnie zwracają z pytaniami, z pytaniami, z prośbami o wsparcie i ja będę dla nich taką osobą. I tworzę biuro, nie sieć partnerską, absolutnie nie sieć partnerską, nie interesują mnie ich <laughs> zarobki z YouTube'a, absolutnie nie chcę mieć do tego nic Ale chcę po prostu być wsparciem dla osób, które potrzebują takiego wsparcia na YouTubie, potrzebują pomocy przy współpracach i to właśnie będę Wam nagrywać, jeżeli chcecie. Jestem ciekawa, czy interesuje Was w ogóle taki content, taki backstage i jak wygląda praca profesjonalna na YouTubie. Słuchajcie, dla mnie, możecie usłyszeć, mój głos się łamie, bo dla mnie to jest tak wielki krok. Dawno o tym marzyłam i teraz moje marzenie się ziszcza i po prostu nie mogę, to do mnie jeszcze nie może dojść. Jestem przeszczęśliwa, bo będę mogła zatrudnić kilka osób, z którymi współpracowałam do tej pory na swoje już. Ich za, po prostu zatrudnię ich do siebie, będą pracować dla mnie, a nie do, dla sieci partnerskiej i dla mnie przez tą sieć partnerską, więc to będzie niesamowite. Będę współpracować z markami już bezpośrednio, nie przez sieć partnerską, chociaż powiem Wam, że nie mogę złego słowa powiedzieć na moją sieć partnerską. Przez tyle lat mnie wspierali. A to, że wiecie, sytuacja ekonomiczna jest jaka jest, wiele firm pada, wielu inwestorów się wycofuje z różnych projektów. Niestety musimy to wszystko przeczekać. Na pewno nie jest to dobry moment teraz, żeby tworzyć jakby markę od zera i biuro od zera. Jak tylko sytuacja się uspokoi, chcę wyjść, chcę zacząć tworzyć, chcę zająć się moim nowym biurem, chcę yy, nawiązać współpracę z firmami, z influencerkami, już jakby to się dzieje, przez maile, przez telefon, ale chcę Wam pokazać, jak to wygląda. Jestem też ciekawa, jak zareagują na to firmy, kiedy zobaczą, że youtuberki mają do tego profesjonalne podejście. Jestem niesamowicie, słuchajcie, podekscytowana i jestem ciekawa Waszej opinii. Co o tym sądzicie? Czy chcecie oglądać moją drogę? Moją drogę również profesjonalną. Chcę być transparentna do Was, pokazywać Wam, jak to wygląda, jak to tworzymy od zera. No jestem ciekawa, co powiecie. Muszę Wam powiedzieć, że mam ogromne plany na przyszłość. Mamy e, ogromne plany w związku z naszym boksem. Zresztą dzisiaj jedziemy właśnie boks pakować, także wszystko się bardzo rozwija i mimo pandemii realizujemy te nasze plany, nie siedzimy, wiecie, z założonymi rękami i, i wiecie, i czekamy na rozwój sytuacji, tylko naprawdę działamy, także mamy ogromne, ogromne plany, jak mówiłam, szkoleniowe dla twórców, dla firm, em, również właśnie mój boks i współpraca z firmami właśnie w związku z boksem. Nie chcę zdradzać wszystkiego, nad czym pracuję i co będę robić, bo, no bo biznesmen nie powinien się wygadywać. Ale chciałam się podzielić właśnie moimi przemyśleniami i moimi planami. Jestem bardzo ciekawa, jak zareagujecie, co powiecie, jak Wam się podobają właśnie, jak podoba Wam się pomysł pokazania profesjonalnej strony YouTube'a na YouTubie, bo chyba nikt tego tak w pełni nie robi, tak wiecie, żeby pokazać krok po kroku, jak takie rzeczy się robi. I tak jak, nie wiem, Jeffree Star Wam pokazał, jak robi się paletę od zera i jak wyglądają jego magazyny, to myślę, że my moglibyśmy Wam pokazać, jak wygląda tworzenie takiego biura dla youtuberów, a przede wszystkim dla mnie, <laughs> bo ja teraz potrzebuję miejsca. I jak to wygląda krok po kroku, z czym to się je. No i przede wszystkim chcę wspierać te dziewczyny, które stały jakby bez sieci partnerskiej, bez pomocy. Także kochani, jeżeli chodzi o mnie, wielkie zmiany. Zmiany są zawsze dobre, kocham zmiany. Powiem Wam, że dostałam nowej energii.
Już, kochana. Tak jak kilka dni chodziłam taka bez sił, bez siły zupełnie, bez energii, nie chciałam się nawet ćwiczyć mojej jogi i byłam taka, wiecie, wypruta. To teraz, wczoraj dostałam takiego kopa, jak już widziałam, że wszystko może się ziścić, że wszystko zaczęło się już spełniać, że przez ten ostatni weekend tyle się zadziało. Będę pracować ze wspaniałymi osobami, z którymi współpracowałam do tej pory. No ale jak nie będziecie chcieli oglądać, bo na przykład was nie interesują takie treści zawodowe i chcecie bardziej oglądać nasze życie, no to, to też to zrozumiem. Także czekam na wasze komentarze, co tam, co uważacie. Także nowa energia na nowy czas w moim życiu. Uff, powiem wam, że co kilka lat mój zawód się trochę zmienia, ewo- ewoluuje i ja zyskuję wtedy nową energię. I outfit of the day. I powiem wam, że ubrałam się po raz pierwszy w coś innego niż dresy od jakiegoś czasu i się umalowałam. Bluzka jest z, od Jessiki, Sagittarius, mój strzelec, Veclaim. Szkoda, że się wyprzedały, ale bardzo fajne t-shirty. Darek ma swojego skorpiona. Mam też spodnie, to są takie mom jeans z H M u, które wam mogę podlinkować, bardzo wygodne. Nie wiem, czy wam pokazywałam moją pufę. Nowość, moja pufa w pokoju ma miejsce na przechowywanie, czego mi zdecydowanie zawsze potrzeba. A więc taki piękny puf zamówiłam na Allegro. Postaram się go znaleźć i wam podlinkować, bo jest bardzo wygodny i pasuje idealnie do mojego krzesła. Chyba wam nagrywałam, chyba wam pokazywałam już. Udało nam się wyjść z domu po raz pierwszy od tylu tygodni, chociaż w nocy wszedł zakaz, żeby wychodzić tylko do pracy, więc jedziemy do pracy, musimy wyjść. No bo musimy popakować boksy na ten miesiąc, później może być jeszcze gorzej, więc wysyłamy je teraz. Będziemy z daleka od ekipy pracować w rękawiczkach, oni osobno, w osobnym pomieszczeniu, my w osobnym, będziemy z daleka się trzymać. Mamy, słuchajcie, w samochodzie nasze maski, nasze rękawiczki, nasze sanitizery. O, to Paulina zgubiła u mnie.
Tak?
I ona mówi do mnie, że jej zabrałam. Ja mówię, no na pewno, to jest jej, oczywiście, że tak.
Nówka sztuka. Czekaj, to zostawimy tę kamerę, trzeba podłączyć.
To teraz będzie dla mnie, bo ja oddałam jej swój. Bo jestem ciekawa, kiedy będziemy mogli dla was nagrać vloga i powiedzieć wam, już jest po wszystkim, już jesteśmy bezpiecznie, już jeździmy po mieście.
Myślę, że już ludzie będą wiedzieli sami, że...
No nie no, będziecie wiedzieli sami, ale czekam na ten dzień, kiedy my to powiemy, wiesz, we vlogu. Już jest okej.
Tak, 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 tak.
A dlaczego to się wszystko świeci w aucie? Czy my coś...
Mam jeszcze taki preparat dezynfekujący, płyn antybakteryjny. Zamówiłem dwa mniejsze, ten wielki, żeby mieć przy aucie i przy pracy.
Darek na mnie wpadł. Jesteśmy, słuchajcie, w magazynie. Zamknij drzwi. Jesteśmy tutaj sami w tym pokoju. Będziemy sprawdzać po prostu, jak zapakować, żeby dobrze się wszystko zmieściło. W tym miesiącu mamy kubek. Bardzo ładny, zaprojektowany specjalnie dla Was. Zaraz Wam pokażę. Mamy dezodorant, mamy kosmetyki Benefit, e, przepiękną biżuterię, także będę otwierać na live jutro z Benefitem, razem z Hanią z Benefitu. Będziemy razem otwierały właśnie e, box i Wam pokazywać. Nie będzie filmu na YouTubie, ale właśnie będzie w formie live'a, więc mam nadzieję, że będziecie zainteresowani. I dzisiaj pakujemy wszystkie boksy. Przyjechaliśmy specjalnie tylko po to, tak to byśmy nie wychodzili z domu, dlatego, że nie wiadomo, co będzie dalej. Być może za tydzień będzie wszystko zamknięte i tak naprawdę nie, nie bylibyśmy w stanie wyjść yy, i Wam tego spakować, dlatego wysyłamy dzisiaj wszystkie pudełka, w sensie wrzucamy na stronę, jutro do Was wychodzą. U nas sklep e, dalej sprawnie pracuje, kurierzy przychodzą, także teraz Wam pokażę, co jest w boksie.
My układamy, jak będzie wyglądało w pudełku. Kubeczki są przygotowane tutaj, nadrukowane były już wcześniej. Wszystkie są przygotowane w takich styropianowych pojemnikach, żeby wszystko dotarło do Was w całości. Pamiętajcie, że nie zaleca się mycia w zmywarce tych kubeczków. Także kto zamówi boksa w tym miesiącu, dostanie limitowany kubek, który normalnie nie jest w sprzedaży. Kubek dla miłośników kawki. Teraz pokażę Wam wszystkie produkty z boksa. Pierwszy produkt to jest Natuhandmade, dezodorant w kremie, który osobiście używam codziennie. Przepięknie pachnie. Tu jak nam to pudełko przyszło z tymi dezodorantami, to po prostu w całym naszym magazynie roznosi się cudowny zapach trawy cytrynowej. Naprawdę bardzo ładny zapach, fajnie działa i to jest bardzo dobry skład. Aż sto mililitrów, czyli pełnowartościowy produkt dostajecie w swoich stylizacji boksach. Jak widzicie, tutaj macie skład. Skład jest bardzo dobry, bardzo wydajny produkt. Serdecznie Wam go polecam, również poza boksem. Też podlinkujemy Wam wszystkich naszych partnerów z boksa. Wszystkie linki Wam zostawiamy na dole pod filmem. Także to jest pierwsza rzecz, którą tak za- zaczęłam od kosmetyków, więc idziemy dalej do kosmetyków. Jeśli chodzi o markę Benefit, dostaniecie miniaturkę Gimme Brow i jest w kolorze numer trzy. Jest to bardzo uniwersalny kolor, bo będzie pasował zarówno blondynkom, jak i szatynkom. Tutaj mamy już przygotowane wszystkie produkty, także nawet taka miniatura starcza na bardzo, bardzo długo. Myślę, że marka Benefit wybrała dobrze właśnie ten produkt. Linkuję Wam go również normalnie w sprzedaży na dole, można go dostać w Sephorze. Kolejnym produktem jest Roller Lash. To jest taka maskara, która podkręca i fajnie wydłuża rzęsy. Także tutaj też dostajecie miniaturkę, ma bardzo fajną szczoteczkę. I tutaj każdy z Was dostanie właśnie Roller Lash i Gimme Brow Plus w naszym stylizacji boksie. Mamy, słuchajcie, przygotowaną już naszą biżuterię ze sklepu. Na moim live'ie dowiecie się, jaki naszyjnik jest w tym miesiącu. W przyszłym miesiącu będzie coś jeszcze innego, ale to będziemy Wam zapowiadać. Ci, z którym się uda kupić tego boksa, na pewno będą zadowoleni, mogę Was zapewnić. Jest to srebrny naszyjnik. Kolejną rzeczą jest kubek. Przychodzi w takim opakowaniu styropianowym, żeby była pewność, że wszystko do Was dojdzie bezpiecznie. Kubki są produkowane u nas przez naszą ekipę. Nasz grafik zrobił cudowną grafikę, zobaczcie, cała grafika jest w kawki, a z tej strony widzicie, muszę wstawać, kawa czeka, taki bardzo fajny, motywujący napis. Przepięknie wykonany kubek, nasze kubki są dobrej jakości, są takie grubsze, porządniejsze, także myślę, że wszystkie osoby, które kochają kawę, będą zadowolone. Śliczna jest ta grafika. Kubki są limitowane, będą dostępne tylko w tych boksach, nie będą dostępne w sprzedaży regularnej. Myślę, że będziecie zainteresowani. To są nasze oczywiście podziękowania, podziękowania za zamówienie oraz e, informacje, jak dbać o srebrną, e, o biżuterię z naszego sklepu. I oczywiście będzie też karteczka, gdzie będzie napisana cena, taka ulotka ze wszystkimi rzeczami.
Ulotka.
Tutaj zobaczcie, są te prześliczne makaroniki. E, one są e, cudnie zapakowane i specjalnie wyselekcjonowaliśmy dla Was makaroniki, e, takie najlepsze smaki. Z jednej z lepszych warszawskich cukierni zamówiliśmy to. Darek, pokaż tutaj jeden z nich.
A, tu mają ten alergeny.
Tu mają alergeny oczywiście zapisane. No to jest dla Was do spróbowania, jak boksy do Was przyszły. Mam nadzieję, że od razu je zjedliście i spróbowaliście. Tu nasze sianko różowe.
Oraz nasze różowe bibuły. Zaraz Wam pokażę, jak Darek pakuje pudełko, bo właśnie pudełka składamy i pokażę Wam cały proces. Kochani, tak pięknie Wam tutaj wyłożyliśmy, jak wygląda zawartość najnowszego boksa, jakie są dokładnie produkty. Oczywiście będziemy je teraz pakować bezpiecznie, żeby wszystko do Was dotarło w całości. Natomiast tak właśnie wygląda zawartość. Mam nadzieję, że będziecie zadowoleni. Dajcie znać, jak Wam się podobają gadżety tego typu z naszego sklepu, jak Wam się podobają, podoba to, że dodajemy kosmetyki, super firm, tutaj coś do makijażu, tu coś do pielęgnacji, naturalna pielęgnacja, coś dobrego do spróbowania oraz nasza przepiękna biżuteria. Także ja bym się cieszyła, jakbym dostała taki boks. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie. Kochani, wartość tego boksa to jest ponad dwieście osiemdziesiąt złotych, taka wartość rynkowa oczywiście. Sprzedajemy za sto czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Mam nadzieję, że podoba Wam się, że wartościowe produkty znalazły się w tej paczce. No i mam nadzieję, że do, dotrą do Was e, makaroniki w całości. Jak nie, no wiecie, mogą się troszeczkę poturbować, ale smak na pewno będzie pyszny, także to jest bardzo delikatna rzecz i ryzykujemy wysyłając ją, ale chcieliśmy, żebyście spróbowali czegoś pysznego i osłodzili sobie życie w tych ciężkich dla wszystkich momentach. Kochani, jeszcze jedna ważna informacja jest taka, że na hasło stylizacji macie dziesięć procent zniżki na kosmetyki marki Natuhandmade. Możecie sobie kupić taki dezodorant, możecie sobie kupić ich szczotkę do ciała, jest fantastyczna, bardzo, bardzo intensywnie można się nią wyszczotkować, a także krem pod oczy z kawą. Polecam Wam, zostawimy Wam linki na dole do naszych wszystkich partnerów w boksie, do wszystkie informacje macie na dole, także korzystajcie, do końca miesiąca ta zniżka działa.
Moi drodzy, teraz niestety musimy to włożyć do drugiego pudełka z racji tego, że nam się wszystko nie zmieści w jednym. Więc ten dołożymy tutaj. Tu nasze pięć produktów, które wchodzi idealnie tak tu. Trochę sianka, żeby dać wam koloru. I do tego przyjdzie jeszcze ulotka.
I podziękowanie ze sklepu. I to wszystko teraz będzie ładnie zamykane, ostreczowane piękną, różową folią, żeby z waszą paczką nic się nie stało, żeby nie zamokła. I przyjdzie na to później etykieta. Żeby to nie było wszystko, do tego dołączymy, tak jak ostatnio do naszych produktów w sklepie, była dołączona specjalna maseczka bawełniana z czterech warstw, żebyście byli bezpieczni.
I po wszystkim wszystkie boksy spakowane, także będą wysyłane do Was jutro. Jeszcze muszą być ostreczowane. Mam nadzieję, że podobało Wam się, jak pakujemy właśnie się.
Te one są wysyłane w tym dniu, co widzicie vloga.
Tak jest. <laughs> Zawsze do przodu nagrywamy. Także teraz ogarniamy i, i wychodzimy, dlatego też cały czas mamy maski, bo będziemy też wychodzili takim głównym wejściem. Czy założę okulary? Oczy też trzeba chronić, jakby coś, pamiętajcie.
Moi drodzy, my wracamy już właśnie do domku. W sklepie są przestrzegane wszystkie zasady. Jest stanowisko dezynfekcji na wejściu. Sklep działa, wysyłka działa. Oczywiście rozmawiałem z kilkoma kurierami i oni cieszą się, że mają taką pracę, bo nie boją się o to, że zostaną zwolnieni i że mogą zarobić pieniądze, bo niektórzy nasi znajomi w pracach mają podstawy, które jest po prostu bardzo mała w porównaniu do tego, co zarabiali normalnie miesięcznie. Podstawa jest po prostu dziesięć razy mniejsza od tego, co normalnie zarabiają z prowizją i są po prostu załamani, że z jednej strony nie mogą pracować, bo zostaje im zabrane jakby miejsce pracy i, i możliwość tego, i nie mają takiej możliwości pracy zdalnej. I niestety niektóre osoby straciły pracę. Dużo o, naszych znajomych zostało zwolnionych z pracy. Tak, zostało po prostu zwolnionych. To jest po prostu najgorsze, bo w tym czasie, gdzie potrzebujemy, no jednak potrzebujemy troszkę więcej chyba tych pieniędzy, żeby się tak zabezpieczyć i, i zadbać o siebie. I nie wiedząc, jaka jest przyszłość, zostają nagle zwolnieni z pracy. Co uważam, myślę, że to nie jest akurat fair. Chyba że firma upada, no firma upada i po prostu zwalniają, no tak.
No tak, ale niektóre, niektóre firmy upadają po prostu, bo nie dają rady.
No dobrze, odjeżdżamy się już z domu.
Słuchajcie, muszę się wam pochwalić. Sama zrobiłam pierwszy raz bułki, takie drożdżowe do burgerów. Będziemy robić burgery na obiad, kolację. Słuchajcie, bułki są z przepisu Kwestia Smaku. Jak wpiszecie bułki do burgerów, no a kwestia smaku.
Może opiekę ten, bo z pięć tylko.
To? To upiecz wszystkie. Pierwszy został naruszony i spróbowany. Myślę, że teraz wiele osób próbuje piec chleby, bułki. Darek nastawił grilla. Mamy taki domowy grill. Myślę, że możemy go tu zostawić. I będziemy piec burgery. A będziesz je doprawiał, czy coś, czy one są już zrobione?
Nie, po prostu posypię.
Możemy boczek na początek.
Burgery z wiejskiej chaty.
Burgery Darek zamówił z wiejskiej chaty. My w ogóle bardzo rzadko jemy mięso, ale czasami właśnie jemy burgery. I zamówił to i przysłali nam normalnie.
Szybko przyszło, no.
Szybko przyszło to, plus jakieś kiełbasy. Mamy pomidorki, mamy cebulę, Darek wcześniej ją pokroił, ser cheddar, ketchup, musztarda, moje bułki, o, no i mięso. Wszystkie te sprzęty, wszystkie sprzęty, i to nie tylko kuchenne, ale też fryzjerskie, mają zawsze krótkie kable. Nie rozumiem tego, naprawdę. Oszczędzanie na tym utrudnia ludziom życie. Prezentuje się to zacnie, naprawdę zacnie.
Zacnie.
Wow. Mm. <laughs> Jestem dumna, że upiekłam te bułki.
No ja też.
Tak, jesteś dumny ze mnie?
Naprawdę, super.
<laughs>